No wiadomo, no pięć setów to jest e, nie lada wyzwanie zawsze, ale e, teraz w tym jeszcze ciężkim okresie, bo tak naprawdę na siłowni jeszcze ciężko trenujemy, mamy ciężką siłownię. E, będziemy dopiero zrzucać w tym tygodniu ciężary, który będzie następnym. E, wejdziemy w dynamiczną siłownię, więc mimo wszystko po tych pięciu setach no, no czuć zmęczenie i tym bardziej, że, że e, jakby to ten start tego meczu się przedłużył i, i schodzimy z sali, a nie wiem, która jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Jest ciężko, ale taki jest okres przed tą ligą, musi tak być i ja się tam cieszę, że zagraliśmy pięć setów, mieliśmy okazję po prostu pograć, bo na treningach też jest nam jakby troszkę ciężko e, potrenować normalnie, więc, więc ja się tam cieszę.
Tak, na pewno jest to bezcenne, tym bardziej, że jesteśmy w takim etapie przygotowań, gdzie jeszcze ta świeżość nie przychodzi i te nogi są dwa razy cięższe niż w sezonie, także naprawdę fajnie, fajny sprawdzian już na, praktycznie na samym końcówce przygotowań. Cieszy to, że mimo ciężkiej gry, mimo tego, że był ten słabszy moment, potrafiliśmy się podnieść i graliśmy dobrze, co przypomina mi się od razu zeszły sezon, tak? W zeszłym sezonie było mnóstwo takich meczy, gdzie były ciężkie momenty, a, a jednak przełamywaliśmy się tą niemoc naszą i graliśmy dobrze, także na pewno takie małe symptomy cieszą na tym etapie przygotowań.
My zawsze walczymy do końca i czy to jest e, nieważne kiedy, jak wychodzimy na boisko, e, rycerze zawsze walczą do końca, także e, tak było i w tym meczu. Czasami się udaje wygrać, czasami nie, ale najważniejsze jest to, żeby brnąć do przodu, bo, bo, e, no bo takie mamy charaktery, nigdy nikt z nas nie, nie, nie odpuszcza, mimo że jest ciężko, także cały czas do przodu.
No nie ma co ukrywać, że, że trochę w nogach czujemy, ale tak ma być w tym momencie. To nie jest jeszcze moment, żebyśmy byli świezi i żebyśmy jeszcze skakali pół metra nad, nad siatką, także no to hartuje charakter i, i fajnie, że w takich ciężkich momentach można pograć z takim dobrym klasowym przeciwnikiem jak Radom.